Opactwo w Witowie zostało ufundowane przez biskupa Wita w tysiąc sto siedemdziesiątym dziewiątym roku. Od jego imienia pochodzi nazwa miejscowości Witów. Do piętnastego wieku majątek Norbertanów stanowiło zaledwie kilka osad. Z czasem jednak wraz ze wzrostem znaczenia i przychylności możnowładców zakon stał się jednym z najzamożniejszych w kraju. W tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku król Kazimierz Wielki oddał klasztorowi na własność część rzeki Luciąży. Z kolei Władysław Jagiełło w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym szóstym roku nadał zakonnikom prawo używalności rzeki Pilicy. Także następny monarcha z rodu Jagiełłów Kazimierz nie szczędził swej przychylności witowskim braciom. Co warto podkreślić o ich potędze i sile świadczy chociażby nadany im przez papieża Sykstusa czwartego w tysiąc czterysta siedemdziesiątym siódmym roku przywilej egzempcji, czyli wyłączenia spod zależności biskupiej. Witowskie opactwo Norbertanów było niegdyś najzamożniejszym i najbardziej wpływowym klasztorem w Polsce. To tu przebywał często król podczas sejmów. Funkcjonowało nawet przysłowie czerwony jak opat witowski. Przekładając na dzisiejsze powiedzenia, byłoby to podobne do żyje się jak u Pana Boga za piecem.